Nikt nie wie, co on robi w domu. Ten tajemniczy, współczesny Homer. Nie siebie mam na myśli, tylko tych ludzi okaleczonych przez los. Znam wielu takich. Siedzą oni w domu zamknięci w sobie i nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Może nawet nikt im nie powiedział wprost, że są do niczego, że nigdy nic nie wymyślą. Może im nawet nie przyjdzie do głowy, że można byłoby samemu coś wymyślić, że wystarczy innych tych cwaniaków postawić przed jakimś faktem prawie dokonanym, zmusić do reakcji, do wyboru między złym dobrem i trochę gorszym złem. A może nawet, ale poczekajmy.